Łazienki zimą. Alusi. Pejzaż wyrzeźbiony, jak z mrożonych kaw. Kruche drzew korony, porcelana traw. Czapka cappuccino w filiżance dnia. Pod puszystą zimą gorzka fusów łza. Biała kawa z pianką, śmiga śniegiem śmiech. To król Staś z kochanką, niewidzialny grzech. Pałacyk na lodzie, zamarznięty staw, Puchem parku brodzi szmaragdowy paw. W zamarzniętym stawie kaczki taś, taś, taś. To światem się bawi poczciwy król Staś. Zima króla zziębi, grzeje pieprzny żart. Otchłanią przerębli sunie tłusty karp. Biskup we fioletach, służba kaczy brąz. W szmaragdach poeta, w długach wszyscy wciąż. No i co, że w długach? Król walutą łask dobrotliwie zruga, ale spłaci nas. Labiryncie ścieżki, trop wiewiórczych stóp, rzeźby rzeźbi rześki wiatr, mistrz mroźnych dłut. Opalizujące w śniegu kacze łby, w niebie blade słońce, w labiryncie my. Gdzieś za ogrodzeniem życie życiu wbrew, wrzaski, trzaski, wrzenie, błoto, złoto, krew, tam apokalipsa, nieuchronny kres. Tu nie grozi nic nam, tu niezmiennie jest. Snadź pisane ciałom rozkosz, grzeszny czyn i wyrozumiałość satyrów i nimf. Snadź pisane duszom wiecznie snuć się w nas, kaczkom resztki kruszyć, drżeć na pawi wrzask. Osowa, dziesiątego sierpnia, rok dwa tysiące trzeci.